Od ostatniego odcinka Minecraft Extreme Survival stało się naprawdę bardzo dużo. A to tylko jedna doba! Aż się boję, co będzie za tydzień, dealer. My już tutaj powoli nie ogarniamy, co się dzieje.
Stary, cały serwer niedługo będzie w naszej gildii.
Tak, bo jak widzicie, już tyle mamy członków i to nawet pewnie jeszcze nie są wszyscy, bo brakuje tutaj na przykład Kreta. Musieliśmy już stół wydłużyć, centrum konferencyjne też zostało powiększone, jak widzicie, o... no o troszkę, no o dwukrotnie już w sumie. Więc y, dzisiaj będziemy się zajmować sprawami nowych graczy, bo nie wiem, czy wiesz, dealer, ale tutaj dziewczyny mają problem między sobą.
Nie mieścimy się. Ale Hiszpanka też ma problem, bo chcę powiedzieć, że Hiszpanka jest w naszej bazie.
Nie, Hiszpanka nie ma problemu.
Ta Hiszpanka.
Hiszpanka nie ma problemu, ale Zuzia ma problem do Amelii, a Amelia do Zuzi, chyba z tego co zrozumiałem.
Widziałem.
Jakby nie wiem, o co chodzi, dzisiaj się dowiemy, ale jakby tego było mało.
Uuu.
Mamy zdjęcia, na których Leo, Leo, Leo siedzi tam.
Mamy dowody!
Jakby mamy dowody na to, że Leo chciał sprzedać kordy bazy.
Ej, stary, ale Doknes, Doknes, my jesteśmy liderami tej bazy, tak?
I... Tak.
Moim zdaniem nie powinniśmy...
Spadaj, Leo!
Te, to jest delikatny temat, stary. Ten temat będziemy musieli załatwić dyskretnie według mnie.
Mhm.
Musimy zbudować salę przesłuchań.
Dyskretnie. Sale... <laughs> Sale przesłuchań.
Tak.
A, dobra, słuchaj, to może zacznijmy od y, podstawowych rzeczy. Najpierw może pokażmy widzom, co się zmieniło od ostatniego odcinka. Pogadajmy z dziewczynami, o co chodzi i zostawcie łapkę w górę, widzowie, już teraz. Jeżeli dobijecie dziesięć tysięcy łapek w górę do wieczora, to jutro pojawi się kolejny odcinek Minecraft Extreme Survival. Więc myślę, że warto subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. No w sumie komentarze tam kichać, ale lajkujcie i subskrybujcie, bo filmy są codziennie.
Ej, napiszcie w komentarzu: Doknes, lubię twoje odcinki.
Co?
Kto zrobi więcej błędów ortograficznych, ten wygrywa.
O, ale nie da się w tym zrobić błędów ortograficznych.
<laughs> Stary, zobaczymy, zobaczymy. Ej, Doknes, bo ja zbudowałem dla ciebie gabinet.
Dobra, to... Gabinet? Czy możemy go zaraz zobaczyć?
Tak, jest gabinet twój.
Naj- najpierw chciałbym się tutaj z towarzystwem przywitać.
Tak. Dobra.
Yy, więc
O, siema.
Ja się.
słuchajcie, słuchajcie, bo jest ważna sprawa.
Siema.
Czy jest tutaj Zuzia?
Um, no, ja.
Czy jest tutaj Amelia?
Mhm. Tak, jestem. Co tam?
Słuchajcie, dziewczyny, bo jakby... Yy...
Musicie się bić między sobą.
Nie, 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 właśnie nie możecie się bić między sobą.
Nie, ja się nie biję.
Słuchajcie, bo odkąd zaczęło się tutaj robić
Na pięści.
Czemu?
więcej osób w bazie, zaczęły się pierwsze problemy. Zaczęły się jakieś żale...
Ej, czekajcie, znacie Fame M M A?
Jakie... <laughs> Fame M A, a co ma Fame M A do tego, dealer?
Może zrobimy takie własne.
No ja, ja, ja chętnie.
Czy...
Ja tak samo.
Chętnie.
Ja chętnie.
Słuchajcie, czy...
Zróbmy ring, zróbmy ring.
Ale nie, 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 bo tutaj trzeba tą sprawę rozwiązać dyplomatycznie.
Zróbmy ring.
Po pierwsze, słuchajcie,
Ej, doktor, ale to przemoc jest rozwiązaniem.
Plus jeden.
żeby, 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 żeby była jasność, do tej bazy dojdzie jeszcze pewnie bardzo dużo osób. To znaczy będą to najbardziej rozmaite osoby i nasza baza już powoli przestaje się nazywać bazą, bo tak naprawdę zaczęła mieć już podziemne miasto, więc e, ja generalnie, dealer, myślałem nad jakimiś organami ścigania na przykład, o osobach, które może by pilnowały porządku.
Krecik, Krecik powinien, stary.
Krecik, ale Krecik przecież jest kamerem.
Krecik jest jak to?
No jest kamerem,
Cygany.
Jakim
Co?
okrada ludzi, no. Cały czas skargi na niego.
skamerem?
Ty tu jesteś Krecik, aha, faktycznie. No to jesteś kamerem, Kret.
Ale stary...
Daj chleb.
A, a ten, a człowiek hot dog, Kajtek.
Człowiek hot dog?
Kajtek to spoko morda.
Nie
No,
Hot dog,
jestem
też tak mi się wydaje.
ty! Hot dog, słuchaj, ty hot dog miałeś pilnować Angelikę, żeby z, ładnie zbudowała i co, zrobiła coś?
skamerem, to Leo Cox.
Hot dog, ty, bo hot dog bez
Oczywiście.
Dobra.
parówki to już nie taki hot dog. Co jest?
<laughs> On, on, czemu się rozbiera?
Czemu? Co, on, no bo on chce pokazać, że faktycznie jest hot dogiem.
Czemu się rozbiera? Czemu on pokazuje parówkę? On pokazał na parówkę, o nie!
<laughs> Okej, dobra, więc nie będziemy jakby w to wnikać.
O nie. To źle zabrzmiało.
Daj, o nie, on jest liżą to!
Co, dealer, no chciałeś im pokazać gabinet, ale dobra, to zaraz zobaczymy gabinet.
Nie bijcie go. Dobra, doktor zrobi... Bo chodzi o to, że możesz tam przyjmować ludzi, którzy mają problemy.
Najpierw chcę pokazać widzom, co się zmieniło, bo słuchajcie, nasza Baza się tak szybko zmienia, że to jest aż nie powiedzieć. Tu jest Dircioch. Dircioch to jest... Dircioch byłeś no, słaby moderator ogólnie.
Co to?
Kiedyś nie chciał banować osób, które mnie wyzywają.
Kurde, co?
A mamy tutaj listę. Lista się trochę powiększyła. Są tu jakieś psy. Może, może, możecie zabić te psy?
Zasłużony.
Kogo to są psy?
Przyjemność.
Kogo to są psy?
Czemu to każesz mordować pieski? Jesteś potworem!
Sorry.
No bo one tutaj cały czas zabijają kogoś na moich oczach.
Sorry.
I słuchajcie, to co jest ważne, ten dywan tutaj, kto to zrobił?
Nie wiem.
Ja zrobię.
Ty to zrobiłeś, przydupas?
Tak.
Przydupas, zabierz to z moich oczu, to mi się nie podoba strasznie, ta ziemia.
No to jest trochę razi w oczy.
Słuchajcie, no... Jest trochę taka kuchenna, to, to, to nie powinno być.
No co mnie?
Oficjalnie pozwalam na niszczenie tego dywanu.
O, dobrze, że niszczy.
E, I tak, poza tym, tutaj
Okej.
Um,
się, nie wiem czy... Aha, tak, zmieniło się, bo tutaj mamy w końcu alchemię, którą ostatnio Angelika zhejtowała. I teraz widzicie, mam tutaj troszkę bardziej wykończone, jest już tutaj na pewno o wiele lepiej. Nie wiem, kto to robił. Zgaduję, że... Znaczy chciałbym zgadywać, że to robiła Angelika, bo tak, tak, taką dostała misję. I...
Heretyk.
Dużo osób się wprowadziło, bo tutaj się wprowadzili też dwaj youtuberzy.
Ale nie.
Wprowa- wprowadził się M W K i Koshi. I tutaj na dole zrobiliśmy kolejne piętro po pokoje. Tutaj Leo, aha, no tak, no to, to już widzicie, że tutaj był ten najbrzydszy pokój Leo. Tutaj się jeszcze dobudowały dziewczyny, które mieszkają we trzy... Znaczy Rusek Mati to jest chyba chłopak. Ale można powiedzieć, że trzy, trzy dziewczyny tutaj mieszkają, tak ogólnie biorąc.
Tabliczkę.
Tutaj jest zejście, ja, ja ten most ładny robiłem i tutaj jest baza M W K, znaczy baza, no w sumie to pokój M W K, tylko że taki dwupiętrowy, który wygląda jak bar. Jakby...
Bo on mieszka w pubie.
No, tutaj miał być domek Koshiego, tyle że Koshi, nie wiem, Koshi ma bardzo brzydki gust. Czy tu jest wyjście do magazynu z pokoju Koshi?
Ko kosi to się tylko klepie na spawnie.
<laughs> No tak, bo
<laughs> Tak?
No.
Koshi ostatnio mówił, że to się tylko będzie chciał bić. No i jakby tak wygląda nasze miasto na dzień dzisiejszy.
Nawet teraz jest.
Nie wiem, teraz?
Co na teraz? Nie, nie ma. <laughs>
<laughs> Już myślałem. Ej, dealer, to co? Mówiliśmy o jakimś gabinecie, nie wiem, o co ci chodziło, więc możesz mi pokazać w końcu.
Tak, słuchaj, Doknes. Spotkajmy, spotkajmy się przy villagerach. Pokażę ci, stary.
No dobra, idę, idę po cichu w tajemnicy, tak jakby nikt nie słyszał.
Okej? Dobra.
No i...
Dobra, stary. I słuchaj, ludzie, ludzie mogą przychodzić ze sprawami do ciebie, okej?
Tak.
A, a, gdzie, a gdzie jest?
E, I w kolejce się muszą stawić.
A gdzie jest moje biuro?
Okej? Chodź za, chodź za villagerów, chodź za villagerów. Gdzie jesteś?
Za, wil, za villagerów? Dobra, no, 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 no.
Chodź.
Okej, ej, tu faktycznie coś jest. Co jest? To nie wygląda jak
O nie.
Dobra, chodź, chodź.
biuro. Ale to...
Ale tylko Doknes, proszę wyjść.
Proszę, jakby, dealer, czemu ty mnie znowu sprowadzasz do jakiegoś różowego pokoju?
Kantorek do... Kantorek do Knesa.
To jest kantorek, stary. To jest kantorek, w którym przyjmujesz gości.
No.
I, ale ja, stary, nie przyjmuję gości...
Okej? To słuchaj, jeżeli stary, mówiłeś, że niektórzy ludzie mają... Okej, Doknes, mówiłeś, że mamy jakieś śledztwo, mówiłeś, że jacyś ludzie, stary, mają spinkę do siebie. Tu ich przyjmiemy, tu ich wysłuchamy, tu z nimi porozmawiamy.
Tak, tak, słuchajcie, więc żeby była jasność, żeby była jasność, bo tutaj w ogóle w kantorku nas jest
Um,
Przepraszam, przesuńcie się.
dużo. Nie możecie się bić.
Tak, dużo, dużo osób w kantorku, impreza w kantorku.
I nie możecie się bić z nowymi osobami, bo często jak dojdzie jakaś nowa osoba, to najpierw zaczyna od agresji, ale pamiętajcie, że jeżeli ktoś jest przyjaźnie nastawiony, to wy też bądźcie. Jakby nie możecie atakować pierwsi.
Okej.
Tak jakby.
W sensie, ja gdybym kogoś uderzyła, to już bym była martwa.
Tak. A, no tak, to mikrofalówka to wiem, bo mikrofalówka przyszła bez ekwipunku w ogóle, bo podobno tutaj wczoraj przyszła, znalazła y, cave'a, w którym był, była ta baza, ale spadła do cave'a i zginęła.
Plus jeden. Tym bardziej mnie.
I straciła itemy. Podobno tak było, nie wiem, czy to
O nie.
Y, tak, brawo ja.
prawda. No, y, czy, przepraszam, czy moglibyście stąd wyjść?
Brzmi przykro, brzmi jak przykra historia. Dobrze, kantorek jest gotowy, więc proszę wszystkich opuścić kantorek.
Czy, mo, mo, no, prosi, prosimy opuścić kantorek, a my tutaj musimy zrobić, e, znaczy nie, Leo, chodź, Leo, chodź, Leo, Leo, chodź tu.
A, ale też drzwi proszę odstawić zaraz.
No już, no to możesz otworzyć.
Leo, chodź do kantorka, dobra.
No idę.
Dobra, to czekaj, zostaniemy w kantorku, proszę opuścić, proszę opuścić.
Pro, proszę, Proszę opuścić ramy kantorka, dobra.
Dobra.
E, to, to będzie wymagało prywatnej rozmowy, więc mówmy szeptem.
Proszę bez, bez podglądania, bez podglądaczy. Bez podglądaczy.
Słuchaj, Leo, dobrze wiemy, co zrobiłeś. Aha, jesteś, jesteś wyciszony. Oj, faktycznie.
Odcisz mnie. On jest wyciszony.
No, bo nie ma jakby rangi i ten.
Aha, okej.
Oni nas i tak podglądają z każdej strony, was jest Zuzia.
O, jestem. Dobra.
Słuchaj, Leo, dobrze wiesz, co zrobiłeś w ostatnim czasie, to znaczy masz już dwa przypały na koncie, bo y, gł- główna zasada jest taka, że po dołączeniu do bazy nie podajemy koordów dalej.
Co tam? Tak. Jakie? Powiedz mi jakie. To jeden wiem chyba.
A ile, ile osób przyszło z twojej ręki?
Wiem. Więc tak, ze mną, ale to ze mną byli nawet, ten, mo-, mo-, twierdzić to mogą.
No, no, kto z tobą przyszedł do bazy? Kogo tutaj...
Przyszli ze mną tak, Zuzix i trzy osiem jeden dziewięć.
Mhm. Mhm. Mhm.
A to, to jest mój kolega.
A dolareczek?
Dolareczek to też jest mój kumpel, ale wiesz, jakby chyba lepiej mieć więcej osób w bazie, tym chyba jest lepiej chyba, co nie?
No nie wiem, to zależy...
Ale to czemu nie skonsultowałeś tego?
<clears throat> Właśnie, to najpierw słuchaj, konsultacja nadrzędna jest tutaj, jak nie ze mną, to z tym debilem, ale sam nie możesz, stary, decydować o tym, kto dochodzi do bazy.
To jest ma dwie osobowości.
Dobra, przepraszam, przepraszam bardzo.
I, ale słuchaj, ale wiesz co?
Mogę coś dać na zaufanie, że nic nie zniszczy.
Na zaufanie to ja... Ostatnio zabiliśmy twojego kolegę, Dolareczka, ja mam do dzisiaj jego mieczyk netherite'owy w Enderchestie. I słuchaj, teraz troszeczkę z innej beczki, bo wiesz, że dostałem screeny?
Jakie? A że sprzedaję kordy, no to ja ci też mogę dać screeny, ale ja nie sprzedaję waszej kordy bazy.
Screeny, na który...
Daję wszystkie kordy, jakby skamuję, mogę tak powiedzieć, skamuję ludzi z Kajtechem.
Skamujesz akordy.
Z Kajtechem?
Tak, tak, z Kajtechem skamujemy razem.
Czy macie razem skamerski biznes?
Tak.
A...
Dużo osób nas oskamowało i teraz w sumie się odwzięli.
Czy, jesteście, czy jesteście zranieni i teraz wyranicie?
Tak.
Tak, to jakby, ale to wiesz, że to, że ty nie...
Próbuję się wybielić. Dobra, to może musimy porozmawiać z Kajtechem też Doknes zaraz. Sam na sam, na sam.
Kajtech?
Ale on pisze tylko, nie?
Aha, ka Kajtech? Y, nie.
Hot dog, stary, to jest hot dog.
Ka Kajtech, ho hot dog, dawaj tu hot doga po prostu.
Dobra, da...
Hot dog, proszę tutaj wejść do środka. Proszę, proszę cię tutaj, zapraszam cię do środka, hot dog. Słuchaj, hot dog, słyszeliśmy, że sprzedawaliście we dwójkę kordy, o czym nam powiedział Leo. To prawda?
Nie sprzedałem.
Nie sprzedałem.
A jak to wyglądało, hot dog?
No to jak, jak to...
Ale fake.
Chciałem, co chciałeś?
Chciałem.
No...
A co ci powstrzymało?
Co cię powstrzymało?
No właśnie, ja też sprzedaję fake.
Może za mało proponowali kordy, fake kordy. Dobra, to słuchajcie chłopaki, bo jakby osoba, która mi dała screeny, faktycznie nie przyszła do nas do bazy, więc to może być argument na waszą korzyść odnośnie tego, że faktycznie to były fake kordy, ale my mówiliśmy też o tym, że nie możemy tak robić, że sprzedawać fake kordów, bo my, my, my nie, my nie okradamy Leo w tej, w tej gildii graczy, tylko my pomagamy graczom, rozumiesz?
Okej, no to już nie będziemy, już nie będziemy. Okej, w tej gildii, a poza?
W tej, y, członkowie tej gildii, w takim sensie, nie chodzi o teren, tylko o społeczność.
A, dobra.
Jest, musisz, musisz, ja wiem, że jesteś złym człowiekiem na serwerze, tak samo jak Kret.
Rozumiem. Ja jestem dobry.
Okradacie ludzi, zabijacie i ogólnie potem płaczą przez was dzieciaki, ale jak <laughs> jesteś, jak jesteś pod moim parasolem w mojej bazie, to musisz się stosować do zasad.
Kretę kozak.
Wiesz dlaczego?
Dobra, nie będę już tak. Okej, wiem.
Bo ja, jak, jak, jak będziesz skamował, to wtedy cię dojedziemy całą gildią.
Ale... O kurde.
Nie postawisz bazy, bo każda będzie płonęła szybciej niż hot dog jest robiony.
A mamy Hiszpankę, mordo.
A, tak.
Czyli mniej więcej dwie minuty.
Mniej więcej nawet kilka sekund.
No nie wiem, no dobra, no Okej, nie będę już tak robił.
Yy, a nie wiem, dealer, czy, czy ty masz coś do powiedzenia? Leo, który, który przyprowadził masę swoich kumpli?
E, ja chcę powiedzieć, to jest... Słuchajcie, słuchajcie, chłopaki, chłopaki, jesteście spoko, ale to jest, to jest takie, wiecie, warning, no nie?
Tak, to jest duży warning.
Mhm.
Jeżeli jeszcze jakaś jedna osoba daje jakiemuś swojemu innemu znajomemu kordy, to wtedy od razu wyrzucamy obydwie osoby, żeby to, to była jasność.
To jest duży warning, no nie? Ej.
To może, on może zostać jeszcze?
Chłopaki, graliście kiedyś w piłkę nożną?
Są...
Ja gram, ja jestem mistrzem Polski.
No to sztos.
Yy, nie wiem, żartuję, ale gram w piłkę, ale gram w piłkę.
Tak? Nie, ale dobra. Okej. Kojarzysz koncept żółtych kartek i czerwonych kartek?
Tak, tak. Teraz jest żółto, co nie?
Dobra. Doknes?
No, pomarańczowa taka, wiesz?
Taka pomarańczowa, stary.
A.
Taka pomarańczowa, taka, że...
No więc uważaj. Uważaj, to jest pomarańczowa.
Nie wyrzucamy cię, ale jesteś ostatni, ostatnim ogniwem w tej bazie, rozumiesz?
Minecraft jest pomarańczowa.
Zostałeś zdegradowany. Witamy
Okej.
Delikatnie.
cię, w pie- to jest twój pierwszy dzień w bazie. Każdy od ciebie jest bardziej zaufany.
Jaki pierwszy?
No, jakby straciłeś zaufanie, po prostu.
Czemu oni zrobili rurę?
Okej, rozumiem.
Taką małą.
Rurę? A to...
Rurę.
To? To chyba szprycha jest jakaś.
No.
No ale dobra, więc jakby...
Okej, czy mamy wyjaśnioną sytuację?
Mamy, mamy to wyjaśnione chyba. Na to wychodzi przynajmniej. To...
Będziecie grzeczni?
Będziemy. A może dolareczek zostać?
Aha, bo jeszcze jest sprawa dolareczka, tego ja go zabiłem tutaj, dealer.
<laughs> Tak, pamiętam.
Jak przyszedł tutaj, to... Znaczy nie, ja go nie zabiłem, Leo go zabił, bo ja powiedziałem Leo, że chce coś w bazie, to musi zabić kumpla.
Ja.
I Leo to zrobił normalnie.
Ale zabrał rzeczy, ale zabrał ten miecz jeszcze.
Ja mam ten miecz. Ja właśnie mam tylko miecz dolareczka, więc e, słuchaj, powiem ci tak, dolareczek tego miecza ode mnie nie odzyska, jeżeli chce w- przyjść do bazy.
On.
Może zrobić dwa sposoby.
O! On, na, on, on chciał nawet ci dać, dać seta, ale ktoś zabrał.
A gdzie jest dolareczek?
No jest z nami gada. Znaczy, on jest u góry, dolareczek.
Aha, faktycznie, no dobra.
Jaki jest problem wasz z kantorkiem?
No właśnie też nie wiem, dlaczego tak nam ten kantorek niszczycie?
<laughs>
Wszyscy go dotykają.
Ale dobra, słuchajcie, od dzisiaj ważne jest jedno.
Ja, ja tobie nie dotknę.
Ja myślę, że trzeba powołać osoby odpowiedzialne tutaj za niektóre sprawy, więc tak. Dziewczyny się kłócą. Zuzia, Zuzia, czemu w tobie jest tyle agresji w ogóle?
No to musimy je też do kantorku.
Em, znaczy,
Musimy też na rozmowę wziąć Doknes.
Tak?
Tak, wracamy do kantorka, Doknes.
Dobra, wracamy do kantorka.
Tylko nie niszczcie go!
Nie niszczcie, bo on już nic jego nie zostało, goddammit, co to w ogóle jest?
Ciężko go budować. Krecik.
Dobra, więc tak, i jeszcze słyszałem, że... Zaraz, dobra, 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 więc po prostu idziemy na słówko.
Zuzio, jaki jest problem?
Jaki jest problem? Coś, co, co się trapi, bo...
Słyszałem, że jest napięcie jakieś złe.
Pomiędzy tobą a dziewczynami, które przyszły wczoraj do nas, co się stało?
a znaczy, znaczy bardziej, znaczy bardziej Amelce, bo kiedyś ona mnie tam wyzywała i miała jakiś do mnie problem i nie lubię jej zbytnio.
A jak cię wyzywa? Co robiła?
Okej, czyli macie prywatny konflikt. Jak się nazywała?
Prywatny konflikt, trzeba go rozwiązać!
E,
Co ty
Ale
em,
robisz?
zabiłaś ją, czy coś? Okradłaś ją, że cię wyzywała?
Czy ona ciebie okradła? Ej, właśnie, bo to
e, znaczy
Kto kogo okradł?
jest dobre pytanie.
nie, bo znaczy, bo w sumie to nie wiem, wyzywała mnie po prostu.
Dlaczego cię wyzywała?
Okej, a czy, a czy wyzywa też inne osoby?
Dobra, dobra, dobra. No.
Tego akurat nie wiem, ale mnie wyzywała na, nie na głosowym, tylko na przykład na czacie na jeden piętnaście to kojarzę.
O kurczę, i moderacja nic z tym nie zrobiła?
Nic nie zrobili z tym.
Ale typowe, dobra, to, to we, weźmy, weźmy tutaj Amelię.
Typowe. Bardzo niedobrze.
Amelia, posuń się, posuń się, Zuzia.
A to musimy teraz z Amelią, teraz musimy sam z Amelią pogadać chwilę.
Nie, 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 bierzemy tu Amelię.
Co się stało?
Chodź tu, Amelia, chodź tu do środka.
Tak?
Chodź tu do środka, zamuruj to, albo dobra, ja to zamuruję.
Mam się bać?
Słuchaj, Amelia, mamy, mamy problem. Problem z tobą.
No.
Jesteś niemiła podobno.
Mm. Ale to dawno, nieprawda, w sensie to prawda, ale dawno i przeprosiłam.
Ale dlaczego byłaś niemiła? Co się stało?
Okej.
Czy Zuzia ci coś zrobiła?
Moim zdaniem, słuchajcie, dziewczyny,
I tak Wyszło.
To znaczy tak wyszło, ja nie przyjmuję takiego
Amelia, Amelia, Zuzia,
Nie wiem,
czegoś jako argument.
mam propozycję dla was. Słuchajcie dziewczyny, zróbmy tak. Dajmy szansę, dajmy szansę sobie nawzajem w tej bazie. Jako nowy start potraktujmy tą przygodę. I zacznijmy tą przygodę od pojedynku.
Co?
Okej? Za chwilę zorganizujemy wam pojedynek. Będziecie się bić i to będzie nowy początek.
Okej.
Nie mam internetu.
E, nie masz internetu?
Nie.
No to, to jak z nami gadasz?
Nie wiem, ale nie mogę, nie wiem, nie wiem.
Okej, to...
To jest, to jest, to jest najbardziej bezsensowna...
Amelia, wracaj tu! Gdzie ty uciekasz? Mam lawę na ciebie wylać od góry.
Dobra, Doknes, więc ty będziesz się bić z Zuzią. Ty będziesz się bić z Zuzią.
Ale czemu ja się będę bić z Zuzią, jak przecież ona mi nic nie zrobiła?
Będziesz w imieniu, będziesz w imieniu Amelii bić się z Zuzią. Chodźcie, idziemy
W imieniu Amelii mam się
Okej.
zorganizować pojedynek.
bić z Zuzią? Ale stary, ja nawet nie wiem, czy ja chcę się bić w imieniu...
Tak, będziesz bić się w imieniu Amelii.
Ale ja nie wiem, czy ja chcę się bić w imieniu Amelii.
Musisz! Doknes, musisz! No stary, a zależy ci na porządku w bazie? To udowodnij to.
No właśnie, dlatego,
A to
Chodź.
dlatego chciałem dać...
poczekaj. A to...
Ej, a mam pytanie.
Dlatego chciałem zrobić jedno rozwiązanie, dealer.
No.
Ej, a tak dobrze zaciągać młode dziewczyny do kantorka?
Ale to...
Ale wszystkich zaciągam na kantorkę.
No, mnie też tam zaciągnął, więc nie, nie bój się, tak samo jestem poszkodowany jak wy.
Dobra, ja wam już pokazuję, czym będziecie się bić. Przygotowuję wam broń, bądźcie gotowi.
Gdzie ty jesteś? O.
Jestem w magazynie.
Dealer,
No widzę.
Już wam robię.
dealer, ale nikt się nie
Co jest,
Ale to trochę tak...
pytał ciebie o zdanie, dlaczego ty chcesz, żebyśmy się bili w ogóle?
Doknes?
To nie w tą stronę miało iść.
No bo stary, ale to, to rozwiązuje problemy, tak?
Ale co mam z...
Jeden
To rozwiązuje
Musisz się
po jeden z Doknesem.
problemy.
rozebrać, Doknes.
Dobra, okej.
Jeden po jeden z Doknesem.
Pro, proszę tylko schowajcie rzeczy do, do skrzynek, bo jeden z was dropnie.
Tak.
No dobra.
Doknes, wrzucić jakiś ekwipunek grzecznie?
No nie, bo stary, ja nie dropnę i tak.
Mówi, że nie dropniesz. No dobra,
Nie.
No, no, no zobaczy, zobaczymy, no ja nie wiem.
okej, okej. Ale, ale nie, bo chodzi o to, że musimy mieć takie sa- możecie mieć zbroi, bo to będzie bez zbrojek, to będzie bitwa na kamienne miecze.
Doknes, ja...
A, dealer, ty wszystko utrudniasz. Dlaczego ty takie coś w ogóle robisz? No ale dobra, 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 dobra. Chowam z moją zbroję.
Stary, musisz to, za- musisz to załatwić, okej?
Ale przemocą do niczego nie dojdziemy.
E, w ogóle... Zaraz, ja mam tak...
To, <laughs> dokładnie tak.
Aha, dobra. Ten sak złotych jabłek to jest to, co wam mówiłem, widzę. To są rzeczy z Game Moda.
<laughs> Trolla.
Nie, nie z trolla. Wczoraj po prostu jakiemuś widzowi pomagałem, ja to wywalę. Znaczy, jedno z tych jabłek było moje, ale dobra, będę to pamiętał. Najwyżej co mogę kiedyś oddać to jedno jabłko. A ty, Zuzia, czemu cały czas stoisz w mojej ścianie i mnie podglądasz? No właśnie, też nie rozumiem. E, więc tak.
Dealer mi kazał.
Dealer, ja już nie mam miejsca, ja się nie biję.
Dobra, stary, no chodź, no weź schowaj do skrzynki.
Do skrzynki normalnej.
Ale nie mam gdzie schować.
Do normalnej skrzynki.
Okej, to stary, dobra, ja wywalę rzeczy z mojego ekwipunku i stary, będę mieć po prostu twój ekwipunek i stary, oddam ci go. Okej, mam tylko pasek E Q, stary, daj mi rzeczy.
No to sam se weź na Infsino. Wszystko ode mnie wziąłeś, naprawdę.
Dobra, Doknes, nie masz nic wartościowego, Doknes, w ekwipunku.
Dobra, to...
Czemu przyjaciela na śmierć posyłasz?
Yy, chodźmy na górę, chodźmy na górę.
Na jaką górę?
Na górę? No dobra.
Patrzcie na to. Zrobimy pojedynek.
Um.
Ale gdzie będzie ten pojedynek, dealer?
Tutaj, chodźcie na dół, chodźcie, chodźcie do mnie, popatrzcie.
Czy ty chcesz mieć satysfakcję z tego, że mnie dziewczyna zabije?
Tutaj są trybuny, okej? Tu są trybuny, tu są trybuny. Tutaj wszyscy jesteśmy, okej?
A tutaj jest arena.
Nie, Doknes.
<laughs>
A, nie, arena jest na górze, na korytarzu, na korytarzu się bijecie.
Na korytarzu?
A my będziemy patrzeć stąd. Tak, słuchajcie, yy, pojedynek wygląda tak, że bije się. To chodźcie wszyscy tutaj na dół, wszyscy, no nie? Osoby niewalczące. Ktoś tam jest, Hiszpankę widzę i kogoś.
Anna.
Proszę tutaj.
Y Dircioch!
B Będzie się biła, he?
Dircioch, ty jesteś moderatorem, a trzeba cię pilnować, jakbyś nie był.
No będzie się biła, no dobra.
Dobra, idź tam na dół, Dircioch.
Dobra. Dostaniecie, będą równe szanse, moi mili. Gracze nie mają potek na sobie żadnych efektów. To jest pierwsza rzecz, którą chcę powiedzieć, okej? Druga rzecz to jest taka, że dostaniecie dwa identyczne kamienne miecze.
Mhm.
Niech wygra potężniejszy wojownik.
Um.
Doknes bije się w imieniu... E, czyim?
Ameli?
Amelii, a Zuzia się bije w imieniu Zuzi.
A, a co jak ja się chciałem bić w imieniu Zuzi na przykład?
Proszę przygotować się do walki. I wszyscy! Ho, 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 ho!
Co to ty robisz, że ty szczekasz, debilu skończony?
A nikt nie robi oprócz mnie.
To co to ma wspólnego w ogóle z walką?
No wiem, leć, bij się, to bij się, Doknes, bij się, to już start jest!
Dobra, biję ją, biję ją, biję ją!
Masz, masz to wygrać, Doknes. Pamiętaj.
Ale no, to, to by było przekla... O nie, co jest?
O! Okej, dobra, więc to jest, słuchajcie, początek nowej, nowej przyjaźni w bazie.
Ej!
Proszę au na czacie wszyscy. Au! Au!
Eee. Słuchajcie, mi się wydaje, że i tak się powie...
Dobra, Doknes, oddam ci rzeczy.
Słuchajcie, nie, ja was zapraszam, jeszcze, jeszcze, jeszcze na koniec, ja was zapraszam do centrum konferencyjnego, musimy jeszcze jedną, jedną rzecz ustalić.
No patrz, Doknes, nie jest ci lepiej?
Ej, to wybuchnie!
Jak się... Nie jest ci lepiej? Co się stało?
Oj, co się stało?
Co jest grane?
Co jest? Kto to wysadził?
Co jest? W sensie, bo to były półpłytki. Nie, to były półpłytki. Yy, niechcąco po nich przeszłam i s- usłyszałam T N T.
E,
Uuu, mamy terrorystę.
Okej, kto... O nie.
Ej, Doknes ma marchewkę na głowie, co jest grane?
Ja mam, a ja mam faktycznie marchewkę na głowie i czemu ja mam jako pająka jeszcze tutaj?
Ty, ty, co jest grane z tym gościem?
Dobra, nie wiem. Założę sobie swoje rzeczy. Dealer, mógłbyś mi jeszcze mój miecz oddać ze swojej łaski.
Też, też chcę marchewkę na głowę.
Ale nie mam twojego mieczu, stary.
A, dobra, możliwe, że jest Enderchestie. Dobra, z, proszę was o zajęcie y, miejsc przy stole. I słuchajcie, z racji iż nasza społeczność y, jest coraz większa i no niestety będzie coraz i coraz to większa, to myślę, trzeba by powołać pewne organy, więc tak. Kto jest zainteresowany pilnowaniem porządku i kablowaniem na sprawy, które się dzieją aktualnie w bazy? Kto będzie policjantem? Rusek Mati, Rusek Mati. Ty nawet mikrofonu nie masz, więc sorry, ale nie.
Tylko pamiętajcie, że to też jest odpowiedzialność. Z większą mocą
O, Leo chce, Leo chce, Leo chce
Ja nie
Leo?
kablować.
Nie, Leo, Leo, ty przez to, że jesteś zdegradowany, to ty na pewno odpadniesz na starcie, bo ty jesteś najmniej zaufaną osobą
chcę, ja nie. Ja chcę.
Nie mam
tutaj.
Ja proponuję Krycika osobiście.
jak, bo nie mam
A gdzie jest Kret?
Gdzie jest Kret?
No właśnie.
Właśnie gdzie jest kret?
No właśnie, Kreta nie ma w...
Ja polecam Sweet Chai.
Um,
Kreta, Kreta nie ma w istotnych sytuacjach, dlatego też e, Kret odpada.
Dorosły i mądry.
No może on ściga przestępcę.
No, no nie wiem, no nie wiem.
gdzie jest kret? No nie ma kreta, no zajmali, no.
A ty, Dircioch, masz mikrofon?
Tak, mam.
Dircioch? Ale to ty, dealer, mówisz.
Aha.
Dirciocha nie ma, faktycznie.
<laughs>
A, no dobra, to zróbmy tak. Ja myślę, że z racji, iż nasz dzisiejszy konflikt, znaczy no nie mój w sumie, ale dziewczyn, trzeba by było skwitować jednym. Słuchajcie, Zuzia i Amelia, wy dwie rozrabiaki, od dzisiaj jesteście policjantami tutaj, rozumiecie? Wy macie tutaj dbać o porządek i o to, żeby nikt się z nikim nie kłócił, rozwiązywać pro...
Oczywiście.
Co mnie bijesz? No nie no, mam ją zabić, dealer?
Doknes, przemoc to nie jest rozwiązanie, okej? Nie bij.
Kto to mówi?
Przemoc.
Kto to mówi?
Ja, ja nikogo nie biłem dzisiaj.
Więc... Ja, ja, ja bym
Chłopca chciego dobra.
Posłałeś przyjaciela na śmierć.
prosił... O, proszę, chyba wrócił Kret, no, bo ma, no, oczy ma wystrzelone, no. Ja oficjalnie powołuję komisję, komisję, komisję dbania o bezpieczeństwo, Zuzię i Amelię. Zuzia, możesz nie zaczepiać?
Ale no oni na stole Ale on, nie stać tam na sto, na,
Ej, tajna policja.
Ej, no faktycznie, proszę siąść na miejscach, co ty robisz?
stoją na stole.
Co ty robisz?
No to mówię, że ja ich klepię, żeby się...
Siądź na miejsce.
Miejscu.
Każdy ma mieć swoje miejsce i tutaj żadnego ale.
Chodź.
Więc tak, słuchajcie, pamiętajcie, że jeżeli coś by się działo, to tutaj psiarzami e, czy policjantami e, jest od dzisiaj Amelia i Zuza.
To moje.
I wy macie dziewczyny we dwie, rozumiecie? W sumie fajnie by było, jakby było jakieś biuro, nie? W którym by zapisywano na przykład w książkach aktualne sprawy.
Tak, tajnej policji, stary.
Tak, ja was proszę tak, dziewczyny, zróbcie jakieś biuro policyjne tutaj naszej bazy i tam będzie skrzynka, w której będziecie zapisać w książkach aktualne spiny, które potem będziemy mogli ewentualnie rozwiązać, jak sobie nie dacie z tym rady, no.
O, i takie... Na odcineczku wyjaśnić. Jest jeszcze jedna sprawa. Trzeba zorganizować skrzynkę na donosy.
O, dokładnie.
Anonimowe donosy.
Dokładnie, taką skrzyneczkę też poproszę zrobić, więc e, jakby myślę, że to chyba tyle na dzisiejszym spotkaniu, czy wszystko jasne? Jakby pamiętajcie, to o czym e, mówiłem dzisiaj Leo, nie bijemy nowych osób, które przychodzą do bazy, jesteśmy mili, nie okradamy też ludzi na fejkowe kordy, nie możemy tak robić i ogólnie to mam nadzieję, że wszyscy będziecie się tutaj fajnie bawić i to tyle, możecie sobie iść i ten...
A czyli stare...
Rozwiązano spotkanie. Proszę udać się do swoich kwater.
Spo, spotka spotkanie rozwiązane, proszę udać się do swoich kwater.
Musimy, potrzebujemy bacona.
Dobra, Leo!
Macie świnki, macie bekon.
Leo, tyle razy cię już zabiłem, że aż mi się to nudzi, ale jeszcze raz bym cię zabił chętnie.
Tak?
Dobra, więc słuchajcie widzowie, zostawcie łapkę w górę, yy, subskrybujcie kanał i ten, dziesięć tysięcy łapek w górę i jutro jest kolejny odcinek Minecraft Extreme Survival, więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się już jutro. Pa, pa!